Witam na kanale Planszowo. Forrest Bump. Grę mam dzięki uprzejmości firmy Oś Eko. Przysłała mi właśnie do recenzji tą pierwszą grę, jaką opracowali. Mam też ich najnowszą grę Stop Śmieciu. W osobnym filmie możecie sobie, w osobnych filmach możecie zobaczyć materiały poświęcone Stop Śmieciu. Natomiast tutaj zrobimy sobie unboxing. Później będzie też nagrana instrukcja i w miarę możliwości przykładowa rozgrywka. Gra jest osadzona w świecie ekologicznym, ma za zadanie budować takie świadome podejście do otaczającej nas przyrody, do dbania o to. Pytasz dzika, czy gra w lesie. Tak, tutaj mamy łosia, mamy wydrę, tak, to mamy wilka. Co to jest? To jest szop, tak? Szop, mysz, lis. Tu mamy jakiegoś chrząszcza, tak? Tu mamy jakiegoś chrząszczyka, tu mamy jakiegoś ptaszka, jakieś owoce, słoneczka. Gra zebrała szereg nagród. Co my tutaj jeszcze mamy na pudełku? Gra wybrana przez ekspertów przyrodniczych do nagrody Złotego Zimorodka 2024 za najbardziej oddającą realia. Gra, z której 10% dochodów wspiera fundację ratującą osierocone jeże. Najlepsza przyrodniczo-artystyczna ekspresja w formie umysłowo czystej według Fundacji Wolny Turysta. Wydawca twórcy to jest Oś Eko z Zielonej Góry. Pozdrawiam pana Dariusza, który też jest tutaj ilustratorem. Gra jest przeznaczona dla 3 do 6 graczy. Jest możliwość gry zespołowej. Próg wejścia to jest 8+. Czas rozgrywki 45-70 minut. <clears throat> Dobrze, i co my tutaj? Gra pomyślnie testowana na dzieciach. Żaden dorosły nie ucierpiał podczas produkcji tej gry. Uwaga, gra powoduje niekontrolowane napady dobrego humoru. I bardzo dobrze. Jak sobie odwrócimy pudełeczko tutaj z tej strony, to mamy tak, o czym jest gra? Wciel się w drapieżnika, roślinożercę lub wszystkożercę. Zostań dzikiem, łosiem, wilkiem lub innym gatunkiem i zderz swoją strategię z innymi w walce o dominację w lesie. Zbuduj swoją przewagę na indywidualnych umiejętnościach swojego gatunku. Zmieniaj i oznaczaj teren. Atakuj. Dostosuj się lub dominuj. Zrób wszystko, aby twój gatunek zwyciężył. Zawartość gry: 9 planszetek postaci zwierząt, 9 kart postaci zwierząt, 10 pionków zwierząt, w tym 2 pionki myszy, 1 znacznik gracza startowego, 26 sześciokątnych pól terenu, 3 razy łąka, 3 polany, 3 drogi, 3 strumienie, 3 zagajniki, 3 bagna, 3 stawy, 3 lasy iglaste i 3 lasy liściaste. Lasy. 7 znaczników zagrożeń, 7 znaczników pokarmu, 3 pokarm roślinny, 4 zwierzęce, Jeden tor przebiegu rund, 9 kompletów kart akcji, zając mysz łoś, 2 razy pojedynek, 2 razy jedzenie, 2 razy ukryj się, 1 ruch, 2 razy zmiana środowiska, 1 joker, jeż, shop, dzik, 2 razy pojedynek, 2 razy jedzenie, 2 razy ukryj się, 2 razy ruch, jedna zmiana środowiska, 1 joker, wilk, lis, wydra, 3 razy pojedynek, jedno jedzenie, jedno ukrycie, 3 razy ruch, jedna zmiana środowiska, 1 joker, 10 kart zdarzeń globalnych, 72 żetony do oznaczenia terenu, 8 dla każdej postaci, 8 kart cech postaci, 36 znaczników sytości S, zasoby lasu i 90 znaczników wigoru, zasoby lasu. Dobrze, zdejmiemy sobie folię i zajrzymy, co tam ciekawego jest zrobione. Dzisiaj jest poniedziałek, gdy przyjechała ta paczuszka, a ja wieczorem, jeszcze tego właśnie dzisiaj, jestem umówiony z panem Piotrem na przeprowadzenie wywiadu. Pan Piotr jest pracownikiem Oś Eko i jest twórcą tych gier. To on jest odpowiedzialny za te rzeczy. Pachnie workami, to wiem, ale super, słuchajcie. Jakie super woreczki. Bardzo mi się to podoba, nie? To jest, kurczę, fajna, fajna rzecz, nie? Pięknie to wygląda. Naprawdę. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Bardzo, bardzo fajnie. Bardzo fajna rzecz. Dobra, wyjęliśmy sobie wszystko. W pudełeczku nic nie ma, nie ma żadnej wypraski. Mamy kolorową instrukcję, która ma 24 strony. Do niej sobie jeszcze wrócimy. Mamy różnego rodzaju żetony, które trzeba sobie powyciskać. Tu mamy różne rzeczy. Tu mamy jeszcze różne rzeczy. Różne zagrożenia, tak, najwyraźniej. No i mamy tak, mamy dzika, pana dzika. Mamy pana zajączka. Tak. Sobie powyciskajmy to wszystko ładnie. Tutaj mamy jeżyka. Bardzo fajne są jeżyki. Nie mylić, taka gra słów, nie? Jeżyk i jeżyk. Jest jeżyk, który chodzi i ma kolce, ale jest też jeżyk ptak, niesamowity, podobny troszeczkę do jaskółki, który lata po prostu, nie? I jeżeli chodzi tutaj właśnie o te jeżyki latające, to niedaleko miejsca, gdzie mieszkam, jest taki słup i jest domek dla jeżyków po prostu, nie? I taka anegdota, kiedyś mówię do mojej żony, słuchaj, pójdziemy, pokażę ci, gdzie jest domek dla jeżyków. I ona była święcie przekonana, że jej pokażę właśnie taki domek dla tych kolcojeży.
I żeśmy wzięli pieska, poszliśmy sobie na spacer i jak wracamy, to ona mnie zagaduje, słuchaj, to ale kurczę, jak one tak tam wysoko wchodzą? No one nie wchodzą tam wysoko, bo to są te jeżyki, które latają i tam po prostu się gnieżdżą, tam zakładają gniazda, wylęgają się, no a potem już wyfruwają i cały czas latają, oczyszczają nam okolice z komarów i innych owadów, których ja mieszkam nad taką łąką zalewową w Koninie, więc mamy dużo, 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 dużo różnych owadów po prostu, nie? Też. Tutaj mamy taki tor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bardzo fajnie narysowane. Są karty zdarzeń, tu jeż i tu, tutaj też karta, a, karty zdarzeń, tu też i tu, tutaj też karta, wiadomo co, karty tego, no, zdarzeń i samemu zgadnij, tak? Dobrze, i mamy też takie oto planszetki. Planszetki są lisek koło drogi, drapieżnik, teren prywatny, umiejętności specjalne, przebieg gry, jedzenie, przegrany, pojedynek, lisek koło drogi, zdolności adaptacyjne, największy gatunek, lis ofiara i jest jeszcze jakiś opis też. Mamy tak, wydra na wydrę, zając w kapuście, lisek koło drogi, tuptuś jeż, wilk tropiciel, wszędobylska mysz, architekt łoś. Łoś potrafi nurkować, nie wiem czy wiecie, taka ciekawostka. Jest naprawdę takim dużym bydlęciem. Duży kuń, jak to mówią, który potrafi sobie zanurkować. Żyje na bagnach i sobie tam świetnie radzi po prostu, nie przeszkadza mu. Jak jest głęboko, to se zanurkuje, coś tam se na dnie zje i wraca. Dziki dzik, dziki dzik i stop shop. Tak, więc tych planszetek mamy tutaj 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 łącznie, tak? Czyli mamy więcej niż graczy. Minimum to jest 3. Dobrze, otwórzmy pierwszy woreczek. Otwórzmy sobie pierwszy woreczek. Jest tutaj troszeczkę ciasno. Delikatnie, żeby tu nic nie zniszczyć. Jest. A, były taką opaską papierową. Objęte karty. I mamy, jak widać, takie malutkie karciochy. Troszeczkę za ciasny jest ten worek na to. I to jest tak. To są tego rodzaju karty. Chyba w drugą stronę. Karta zdarzeń.
Tak. Później mamy łosia. Łosiu ktosiu. Mamy kicajca zająca. U mnie na łące jakieś dzikie króliki są, raczej nie zające, ale są też lisy i mimo tego, że są lisy, to od czasu do czasu tego zająca widuję. Tu mamy mysz, jest dużo ryjówek u mnie konkretnie. Nie? Kiedyś jedna mysz przyszła do domu, do mnie, gdzieś tam w piwnicy mieliśmy otwarte, mamy taką piwnicę, że z jednej strony wchodzi się do piwnicy, ale z piwnicy można wyjść na ogród, bo jest teren pochyły. Gdzieś na noc były uchylone drzwi, bo było strasznie gorąco latem i mysz nam weszła do mieszkania i przyszła do mnie tutaj na górę, do mojej pracowni, do mojego gabinetu i ja miałem takie duże, gdzieś jakieś duże pudło po jakimś sprzęcie po prostu i tam sobie właśnie jakieś, ono było akurat puste, ale służyło do tego, żeby wrzucałem tam jakieś śmieci, później jak przyjeżdżała ten, to po prostu przepakowywałem to w jakiś worek i wyrzucałem, więc pachniało gdzieś tam jakimiś resztkami spożywczego i ona wpadła. I to było takie pudło z bardzo grubego kartonu i tak coś mi chrupie i chrupie. Kurczę, co jest? Chrupie i chrupie. Wreszcie wyłączyłem, wyciszyłem głośnik. Coś tam pracowałem na komputerze, oglądałem jakiś film przy okazji. I tak nasłuchuję, nasłuchuję, idę powoli, powoli po tym moim domku, mieszkaniu, po piętrze i się okazuje, że tam po prostu jest mysz, nie? No więc wziąłem całe to pudło, po prostu wyszedłem przed dom i ją, że tak powiem, wysypałem. Zobaczcie, mamy figurki takie drukowane z druku 3D jakiegoś, także też ekologiczny materiał. No to nie jest tworzywo sztuczne, tylko te materiały z 3D, no to są takie mniej lub bardziej przetworzone. To jest pewnie znacznik pierwszego gracza. Tu mamy jeszcze łosia i mamy jeża. Tak, o. Możemy sobie położyć łosiu, łosiu, jeżu, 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 wydra. Bardzo brutalne zwierzątko. Ono jak się bije, to jest to walka na noże naprawdę. A, myszki są dwie, tak. Lisek, lisek, urwisek, szopuś, szopuś, tu jest zając ten, to jeszcze dzika mi brakuje. Jest dzik, jest dzik, skurczybyk. I tu mamy elementy drewniane, tak? Też bardzo, bardzo fajnie. Mamy serduszka oraz owocki, czyli jedzonko dla roślinożerców zapewne. Dobra, został nam jeszcze jeden ciężki worek. Bardzo mi się podobają te worki, tylko troszkę są za małe, moim zdaniem, na te albo w ogóle worków jest za mało, nie? Że szkoda, że nie było więcej. Tu mamy natomiast elementy planszy, tak? Elementy planszy. Zobaczcie, takie heksy.
Też tak patrzę sobie, tak, to jest wydruk, tu mamy tak, tu mamy drogę, tutaj, tam. Tu też mamy drogę, ale inną, zobaczcie. Mamy inną drogę, mamy staw, mamy jeszcze jeden staw, mamy trzy stawy, tak? Czyli pewnie droga też jeszcze jest, jeszcze trzecia droga. Tak, mamy łąkę. Ja mieszkam przy łące zalewowej, więc mój pies ma się gdzie wybiegać. Są tu sarny, jest lis. Ostatnio się dzik pojawił. Jest zając. Czasami pojawiają się żurawie. Dość rzadko, ale można gdzieś tam nad ranem zobaczyć. Niekiedy zatrzyma się bocian. Ogólnie nie ma tutaj bocianów blisko, ale gdzieś tam przelotem potrafi się zatrzymać. No, jest oczywiście masa sikorek. Jesienią masa krukowatych chodzi po tych łąkach, szczególnie jeżeli ostatnio były te łąki przeorywywane i wysiewany owies, więc po prostu po zbiorach, tu mamy bagno, po zbiorach po prostu były po prostu ogromne stada. Dobrze, i strumień. Tak wyglądają komponenty. Bardzo, bardzo fajnie. Jestem bardzo ciekaw tej gry. Aha, jeszcze zajrzyjmy sobie do instrukcji w takim razie. Instrukcja, instrukcja, instrukcja. O, mamy tak, mamy tutaj wprowadzenie, mamy cel gry. Sobie to będziemy przy instrukcji czytać. Tutaj mamy wymienione wszystkie komponenty. I jeszcze mamy podział zestawów, mamy komplety akcji, przebieg rund, 7 znaczników pokarmów. Mamy tutaj przygotowanie do gry, zależnie od tego, czy to 3, 4, 5, 6 czy 6 osób. Gra jest na 6 czy na 7? 3 do 6, tak. 3 do 6, przepraszam. Tu mamy opisane kafelki, tak? Przygotowanie plansz terenu, w jaki sposób należy to przygotować. Potem mamy tor plunt, mamy planszetki postaci omówione. Jest przebieg gry, czyli już właściwa instrukcja, w jaki sposób sobie w to grać. Są zdarzenia globalne, zakończenie i punktacja. Dobrze, zdarzenia globalne, umiejętności specjalne, Co my tu jeszcze mamy? Dodatkowe zasady dla zaawansowanych, czyli można sobie grę też ten. I wariant gry zespołowej dla 4 lub 6 graczy. Zespół składa się z 2 lub 3 graczy i gramy drużyna przeciwko drużynie. Tak? Jest też jeszcze słownik pojęć bardzo fajnie zrobiony. Super, bardzo ładnie opracowane to na pierwszy rzut oka. Bardzo, bardzo ciekawy pomysł. Także zapraszam do lajkowania, do zostawienia tutaj też do zostawienia jakiegoś komentarza. Czy spotkaliście się na przykład z jakimiś, czy znacie jakieś gry w ogóle ekologiczne, nie? Czy, no muszę kurczę sobie to jakoś inaczej. Mówię, za mało tych woreczków jest troszeczkę, nie? Powinno być więcej, żeby można było sobie to. I ja sobie albo dorobię jakieś inserty, właśnie wydrukuję, albo sobie po prostu dorobię po prostu też jakieś takie woreczki strunowe po prostu dołożę, nie? Ewentualnie. Dobra, musimy sobie to powrzucać. Bardzo fajnie, że wykorzystano takie fajne drewniane elemenciki po prostu. I to też po prostu tutaj, jak widać, materiał bardzo ekologiczny. Jak przystało na firmę ekologiczną, więc ten, mówię, zostawcie lajka, napiszcie jakieś komentarze, czy znacie jakieś inne gry ekologiczne, może gdzieś coś kojarzycie i warto się do jakiegoś twórcy, wydawcy odezwać, zapytać, czy by nie chciał się spotkać na wywiadzie, czy nie chciałby przysłać swoje gry do prezentacji na kanale i tak dalej, i tak dalej. Ja bardzo, bardzo chętnie po prostu takie rzeczy bym tutaj chciał pokazać też. Ja wiem, że to są niszowe rzeczy i nie będzie tutaj wielu osób się pokazywało, ale też jest tak, że no jak ja tego tutaj u siebie nie pokażę, to właściwie w świecie planszowym akurat niespecjalnie będziecie mieli okazję, gdzie to wszystko sobie zobaczyć. Nie robię tu wyrzutów, tylko no po prostu takie są realia. Ktoś ma duży kanał i po prostu też finansowo gdzieś tam na nim troszeczkę zarabia czy coś, to po prostu sobie musi wybierać. Po prostu nie jesteśmy w stanie pokazać wszystkich rzeczy po prostu też, nie? Na naszych kanałach. Więc musimy po prostu dokonywać wyborów. Natomiast no, jestem małym kanałem, więc mogę sobie też pozwolić na troszeczkę inne podejście, na troszeczkę inne prezentowanie.
Bardzo dziękuję. Zapraszam do kolejnych filmów, które wokół zarówno Forresta Bumpa, jak i innej gry od Oś Eko Stop Śmieciu powstaną. Mówię, teraz nagrywałem unboxing, ale będą też instrukcje, będą prócz tego przykładowe rozgrywki. No i oczywiście każdej grze poświęcę recenzję. Powiem, co mi się podoba, co mi się nie podoba, dla kogo moim zdaniem jest ta gra, co można byłoby, dlaczego, czasami może nawet w jakiś sposób poprawić po prostu, nie? No i zapraszam, dzisiaj będę też nagrywał wywiad z panem Piotrem, twórcą tych gier, pracownikiem Oś Eko i będziemy rozmawiać o grach planszowych, o ekologii, ale też postaram się zrobić taką trylogię, że każda z tych gier będzie miała swój odcinek, a prócz tego zrobimy sobie tak, że właśnie taki odcinek też ogólnoekologii gdzieś tam będzie zrobiony, będzie pokazany. Dobrze, słuchajcie, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i widzimy się na kolejnych odcinkach. Natomiast ja teraz idę odpocząć, bo nie ma zbyt wielu sił ciągle po tym moim szpitalu, a za 2 tygodnie znowuż wracam do szpitala, więc staram się dla Was jak najwięcej materiałów przygotować, żeby je móc wrzucić w sieć i potem ustawić kolejkę na jakieś 2-3 tygodnie, żeby te filmy się ukazywały, żeby mieć z Wami kontakt. Natomiast jak wrócę ze szpitala, to na pewno też nagram takie ogólne pogaduchy, powiem Wam, co i jak się dzieje, jak jest stan mojego zdrowia. Jak ktoś chciałby pomóc, to pod filmem jest jakiś taki punkt na rehabilitację, jakiś link na rehabilitację. Jak ktoś chciałby pomóc jakoś inaczej, niematerialnie, można się ze mną na Facebooku skontaktować. Też powiem, jakie mamy po prostu te potrzeby i w czym można nas po prostu wesprzeć. To jeżeli ktoś by chciał, nie, absolutnie nie zobowiązująco po prostu tutaj. Na ile starcza sił, na ile mogę jeszcze coś robić, to staram się dla Was robić. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.